Witam. Czasem jest tak, że mamy jakieś zdjęcie zimowe, które może nie jest złe, ale brakuje mu dramaturgii. Nie ma padającego śniegu, albo może padający śnieg potrzebny jest nam do fotomontażu. Co zrobić? Wyciąć padający śnieg z jakiejś fotografii i wkleić do innej? A może jest inny sposób? Skoro narciarze mogą korzystać ze sztucznego śniegu, to my skorzystamy z niego również. Sami zrobimy sobie śnieg. Ale po kolei. Najpierw tworzymy nową warstwę, a następnie, używając wiadra, wylewamy na niego czarną farbę. Tutaj kontrolujemy, jaki jest kolor pierwszego planu. Wybieramy wiadro i wylewamy farbę. Teraz idziemy pod filtry, wybieramy szum i klikamy na dodaj szum. Wartość procentową damy na przykład na 40, gdzieś około 40. O. Rozmieszczenie zmieniamy z jednolitego, jeżeli mamy zaznaczone na gaussowskie, ponieważ jednolicie padające płatki śniegu wyglądałyby nienaturalnie. I by nie mieć kolorowych pikseli, musi być aktywna funkcja monochromatyczny. Bo jeżeli ją deaktywujemy teraz, to widzimy kolorowe piksele. I klikamy OK. Teraz, żeby płatki nie były zbyt ostre, musimy je troszkę rozmyć. W tym celu wracamy do filtrów i tym razem pod rozmycie aktywujemy rozmycie gaussowskie. Tutaj trzeba będzie trochę na wyczucie, powiedzmy, no nie wiem, zostawmy 3,1 piksele, no zostawmy. Klikamy na OK. Następnie uruchomimy funkcję poziomy, przyciskając klawisze Ctrl i L. Przyciskam klawisz Ctrl L, aktywuję poziomy. I tymi suwakami spróbujemy sprawić, by były widoczne tylko białe piksele. Zobaczymy. Oczywiście tutaj też trzeba się kierować trochę wyczuciem. Powiedzmy, no nie wiem, bo to trzeba rzeczywiście tutaj na wyczucie trochę iść.
No powiedzmy o tak. No może trochę. No niech będzie tak. Może trochę za dużo tych płatków. No niech będzie, ok. W zasadzie jesteśmy gotowi. Musimy teraz tylko wybrać odpowiedni tryb mieszania. Idziemy i wybieramy ekran. Nie jest źle, ale czegoś tutaj brakuje. Brakuje głębi. Wiadomo przecież, że płatki tuż przed obiektywem będą większe niż te bardziej oddalone. Co zrobić? Posłużymy się kolejnym trikiem. Aktywujemy narzędzie zaznaczanie prostokątne i zaznaczymy jakiś niewielki obszar, powiedzmy tutaj. No, może troszeczkę jeszcze raz. Żeby usunąć zaznaczenie, naciskamy Ctrl i D. Próbujemy jeszcze raz. Powiedzmy tutaj takie zaznaczenie. Gotowe. Teraz przekopiujemy go na osobną warstwę, przyciskając klawisze Ctrl i J. Klawisz Ctrl i J. I tutaj widzimy nowo powstałą warstwę. Następnie pod edycja przechodzimy pod edycja, pod przekształć i wybieramy skalowanie, skala. Nasz zaznaczony obszar jest teraz w ramce transformacyjnej, którą po prostu rozciągniemy. Łapiemy za któryś zaczep i rozciągamy go na nasz obraz. Możemy go jeszcze bardziej. O. Tutaj u góry zatwierdzamy nasze zmiany. Teraz wygląda to dużo lepiej, ale jeszcze czegoś brakuje. Wszystkie te płatki są, jakby to powiedzieć, jednakowo ostre. No a przecież to, co blisko nas, podczas ruchu powinno być bardziej rozmyte niż to, co porusza się w oddali. Musimy to poprawić. Wracamy więc raz jeszcze do filtrów i pod rozmycie uruchamiamy poruszenie. Teraz tym suwakiem tutaj na dole zmieniamy odległość. Jeśli no tak, ale najpierw zmieniamy kąt z 0 na 90. Wpiszemy 90, ponieważ rozmycie ma być w pionie, a nie w poziomie. I jeszcze raz próbujemy.
No może to troszkę za dużo, tu też trzeba oczywiście wszystko na wyczucie trzeba robić. No powiedzmy, zostawmy to tak na 36 i klikamy na OK. Proszę. Teraz wygląda to jak najbardziej naturalnie. W ten oto prosty sposób nasze płatki na pierwszym planie są wyraźnie w ruchu. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeśli tak, to zapraszam na moje inne tutoriale. A ja tymczasem się odmeldowuję i cześć.